Dzisiaj dla Carsmile BMW serii 5, czyli Touring, podstawowa wersja, 518 diesel, 150 koni, zaraz Wam to pokażę, ale najpierw powiem Wam, ile kosztuje taki samochód w Carsmile. Otóż na 36 miesięcy bez wpłaty własnej 2200 z pakietem serwisowym i z dwoma kompletami opon. A jeśli dokupicie sobie do tego pakiet assistance i pełne ubezpieczenie, wyjdzie Was około 2,5 tysiąca złotych za taką gablotę. Boże, ile tu jest miejsca, ten czterocylindrowy diesel no, pozostawia tutaj naprawdę połacia wolnego miejsca. Twin Power Turbo, czyli dwie turbiny, jedna przy niższych obrotach, druga przy wyższych, czuć to. No, w środku czasem słychać jego pracę. BMW chwali się, że ona jest jedwabista, no zobaczcie sami. Rolls Royce to nie jest, ale co tam, nieistotne. Pokażę wam go w środku teraz. No to zapraszam do kabiny BMW. Tutaj jest naprawdę iście królewsko, materiały wykończeniowe są genialne. To przede mną bardzo przypomina BMW serii 7. No jest tutaj dobrze. Zapalanie jest tutaj, a nie w tunelu środkowym, tak jak w trójce. Ale wirtualne zegary, zobaczcie, są zupełnie takie same. Tu taka ciekawostka, zasięg 884 km przy takim miejskim spalaniu 7,8. Przy okazji coś, czego podczas jazdy nie będę Wam pokazywał, bo to niebezpieczne nagrywać i jechać, ale zobaczcie. Tam na dole, pod tym ekonomizerem jest taki mały akumulatorek, symbol akumulatorka. I jak odzyskujemy energię, to on się zapala, tam ta energia idzie sobie w dół na wysokości zegarów. Taki oto wspaniały tutaj ekran dotykowy, można sobie konfigurować go zgodnie z własnym widzimisię. Do tego, tak jak w siódemce, w lepszych wersjach ta nawigacja ma opcję sterowania gestami, czyli jak na przykład zrobimy tak, to ona jest w stanie zrobić głośniej lub ciszej radio. Klasyczna klimatyzacja, taka typowa dla BMW. No i oczywiście system iDrive. Bardzo fajna rzecz. I tutaj jeszcze coś takiego, co ja bardzo lubię, czyli trakcję można sobie wyłączyć. A oczywiście no jest to dyskusyjne, czy w tak słabym samochodzie ktoś będzie z tego korzystał. Ale być może czasem jak ASR gdzieś na śliskim za bardzo działa, ma to sens. Bardzo, bardzo wygodne fotele.
Które przy okazji świetnie trzymają na boki. Taki wielki podłokietnik tutaj w środku. Jak to przystało na BMW. Cup holdery, ale to raczej standard w tej klasie pojazdu. Zobaczcie sobie te fotele z dalszej odległości. Jak dla mnie ta kierownica mogłaby być miejscami nieco cieńsza. Dużo bardziej mi się ta podobała, która była w trójce. Ale to jest M-pakiet, więc prawdopodobnie normalna jest trochę cieńsza. Zobaczcie sobie jeszcze, jak wygląda tył. Jest tutaj zdecydowanie więcej miejsca niż w E-klasie Mercedesa, ale proszę. Kolana mi tutaj ładnie wchodzą, zostaje jeszcze nawet trochę miejsca. Tutaj nie mamy żadnej trójstrefowej klimatyzacji, ale nawiewy są. Dwa USB. Różne takie fajne rzeczy, jak takie haczyki. Tu jest jeden, tu jest drugi. Proszę bardzo. Genialna sprawa. Są też oczywiście cup holdery w podłokietniku. Tak, tutaj jak wiadomo, no w każdym samochodzie, który ma napęd na tył, jest tutaj tunel środkowy, który troszeczkę tej osobie siedzącej po środku będzie przeszkadzał. Tutaj mamy elektryczną klapę. 570 litrów bałaganu, który można powiększyć do 1700, także naprawdę, naprawdę bardzo spoko. O, zobaczcie, tutaj taki sprytny, sprytny element, który nam kładzie fotele. Myślę, że warto pokazać ten samochód także z zewnątrz. Piątka Touring, czyli kombi. Bardzo klasyczne ma kształty. No tutaj mamy takie dosyć duże 19-calowe kółko. Trochę przypominające M-pakiet, ale to nie jest M-pakiet.
Gonna make it till it drops. Never gonna fake it up. Gonna take it to the top. I'm gonna make it. Never gonna fake it. Gonna make it. Never gonna fake it.
No naprawdę jest to kawał fajnego samochodu. No tak zdecydowanie jest to auto prestiżowe, tak? To już tutaj prestiż można odmieniać przez wszystkie przypadki. I wcale nie przeszkadza to, że to jest kombi.
Matko boska. Co to było? BMW powinno mieć napęd na tył, ale tu wjeżdżam z takiego żwirku. I powiem tak, jak się tu kręciłem i sobie zawracałem, wyłączę sobie system kontroli trakcji. O, wyłączył się. O! To miejscami miałem takie wrażenie, że ona sobie nie radzi, oczywiście go włączę. Ale to było tylko wrażenie. Czemu BMW miałoby sobie nie radzić z czymś takim? Najnowsza seria 5, którą właśnie teraz jadę, debiutowała w 2017 roku na początku. Czyli jest to jeszcze samochód dosyć świeży. Ona bardzo przypomina pod względem tego, co się dzieje tutaj w środku siódemę. Wydaje mi się, że ma też porównywalne systemy do niej. No jest to samochód totalnie bezpieczny. I to mi się bardzo podoba. No, może jeszcze chciałbym, żeby miał poduszkę kolanową, bo z tego co wyczytałem, ta wersja, którą jadę, ma tylko 6 poduszek powietrznych. No, ale oczywiście te systemy zadbają o to, że nawet w skrajnej sytuacji nic mi się nie stanie tutaj. No i co? No trzeba ten samochód przepędzić na trasie, tak? No bo takie auta kupują sobie prezesi dużych firm, no może kombi to takich trochę mniejszych firm, tacy, którzy są przy okazji aktywni. Więc trzeba pojechać samochodem chociaż przez chwilę nieco więcej niż 50. A tu z tego co pamiętam u góry, na siekierkach można jechać chyba nawet 90. Zaraz zobaczymy. Przy okazji możemy przetestować sobie, jak działa system Start and Stop. Zielone światło. System Start and Stop działa rewelacyjnie. No to jedziemy. Troszkę rzeczywiście w środku słychać tego diesla, ale nie przesadzałbym z tym, nie jest to złe. No i dobra. No, pomyliłem się, jest tu 80, więc teraz uwaga. Lecimy do 80 na godzinę. Da się tym jeździć tak naprawdę. W porównaniu do tego samego silnika, który testowaliśmy w trójce, tutaj jest więcej momentu obrotowego, tam było 320 N, tutaj jest 350. Dostępnych od 1750 tam do 3 z hakiem. No, ten samochód chce jechać, tak? Producent mówi, że wersja kombi ma tam poniżej 10 do setki. To jest wystarczające tak naprawdę.
Myślę, że spokojnie przy większych prędkościach, takich autostradowych jak w Polsce, można też, ten samochód da sobie radę. Duża zasługa moim zdaniem jest tutaj. Tutaj, teraz tego nie widzicie, ale mamy taką gałeczkę, taki joystick do zmiany przełożeń. Oczywiście to jest automat, ale można wejść w tryb manualny. Tutaj ZF 8-biegowy dają też takie łopatki pod kierownicą właściwie BMW. To jest genialna skrzynia. Gdzieś czytałem, że ona jest w stanie sobie czytać informacje z nawigacji i dostosowywać bieg, na którym jedziemy, zwłaszcza w trybie sportowym, do tego, jak to za chwilę będzie wyglądało, gdzie będzie zakręt i tak dalej. Proszę, szybka redukcja. Tak, no już nie mogę tu przesadzać, bo tutaj zdaje się będzie 70, ale no tak. To jest wystarczający napęd. BMW jego spalanie podaje tam, z tego co pamiętam, około 6 litrów na 100 km. Tutaj no takie trochę nie moje też spalanie, ale pokazuje mi 7,5 i myślę, że to jest taka realna wartość w mieście. Pewnie poza miastem da się troszeczkę zejść z tego. Ja tutaj mam przed sobą wirtualne zegary, to co my oferujemy ma zegary normalne, klasyczne. Spotkałem się z takimi opiniami, że one są brzydkie. Pisaliście to między innymi u nas na Facebooku. Moim zdaniem nie są najgorsze, ale okej, jeśli jest sporo osób, które uważa, że one jest brzydkie, tym lepiej. Nie ma takich w naszych BM-kach, przynajmniej tych takich podstawowych, które Wam oferujemy. Jak sprawdzałem ceny, to oczywiście test będzie miał publikację nieco później, więc być może one się zmienią. Również na korzyść też dostępność tych samochodów może być inna, ale jak sprawdzałem, to był taki paradoks, że w tej chwili w naszej ofercie ta 518 diesel ma nieco wyższą cenę raty niż 520 diesel, ta 190-konna, która ma 400 Nm i napęd na 4 koła. Bardzo lubię napędy na tył, ale wiem, że X-Drive'y są fajne, bo one preferują tylną oś. I tak naprawdę BMW z napędem na 4 koła zachowuje się trochę jak samochód tylnonapędowy wciąż. No a ten układ, wiadomo, jest klasyczny. Silnik jest wzdłużnie, wał idzie przez cały samochód i napęd jest przekazywany na tylną oś. No nie ma nic fajniejszego.
Piątka Touring ma bardzo, bardzo dużo zalet, a tutaj jak nie ma znaczka 518 diesel, to nie wiecie, że macie do czynienia ze 150-konnym silnikiem. On jest wystarczający i bardzo go ratuje ten ośmiobiegowy automat ZF-a, ale nie wiem, czy nie pokusiłbym się o wersję 520 diesel, która ma 190 koni i napęd X-Drive. Też mamy ją w ofercie i też mamy ją w dobrych cenach. Ale tak jak mówię, to nie jest zła propozycja.